Yo! Dzień wcześniej, zanim to nagrywam, rzuciłem na fanpage taki post, że umówię się chętnie pokopać piłę i tutaj się umówiłem z chłopakami i niedługo przyjdą, jestem trochę wcześniej, więc skorzystam z okazji i pokażę wam coś, o czym chciałem ogólnie powiedzieć. Jakiś czas temu, znaczy w sumie lata temu na tepy.pl był taki artykuł o rozciąganiu syntetyków. Wiadomo, że ogólnie jest to nie za bardzo możliwe, ale no jest taki sposób, który ja trochę próbuję, wcześniej już kiedyś tak robiłem. Ostatnio pokazałem w komentarzu artykuł na ten temat i chciałem wam to na szybko tutaj pokazać. Mianowicie kupiłem sobie X15.1 i okazało się, że one są trochę za małe. No i jest taki, tak jak jest hot water trick, czyli z tym wrzątkiem, że się zanurza buty, żeby one się dobrze przystosowały do nogi. Tak samo trochę pochodną tego pomysłu jest to, co ja praktykuję. Mianowicie ja z jednego buta wyciągnę prawidło, żeby wam pokazać. Przede wszystkim potrzebujecie prawidła, poza tym potrzebujecie wody gorącej, najlepiej bieżącej z kranu. Jak sobie tak wypuścicie, to zacznie w końcu lecieć taka bardzo gorąca. I kawałek jakiejś taśmy, a właśnie on tu bardzo, bardzo ono sztywno w środku siedzi. Może na chwilę kamerę, dobra, odłożę na chwilę, żeby tu wyciągnąć. Dobra, nagrywa się ciągle? Nagrywa się. Dobra, i numer jest taki, że musicie sobie na prawidle tak jakby odkształcić jeszcze kształt swoich palców, czyli wiadomo, że but mnie ciśnie oczywiście tutaj przy dużym palcu i przy kolejnych, więc tutaj musiałem trochę nadbudować, żeby prawidło jak najbardziej upodobnić do kształtu moich stóp. Ja mogę sobie, rozwiążę sobie, oczywiście nie zobaczycie, że to jest idealnie tak samo. Ja też pewnie nie idealnie zrobiłem, ale wiadomo, tu palec wystaje, tu trzeba trochę nakleić i kolejny również. I myślę, że ładnie widać, że but się tak tutaj trochę w tych miejscach odkształca. Tutaj, prawda? Mamy taką górkę. I żeby oczywiście nie wystarczy nalać, włożyć prawidło i to się samo zrobi, no bo nie ma za bardzo jak. Ja jeszcze wkładam albo pod bieżącą wodę, taką bardzo gorącą, żeby ten materiał, ta cholewka syntetyczna się stała miękka, bardziej plastyczna. A w ogóle to robię tak, że nalewam do wiadra, tak żeby powiedzmy Wkładam buty tak prosto, żeby dotąd były zamoczone, bo na tym obszarze nam zależy. I żeby one sobie poleżały w tej ciepłej wodzie. Wiadomo, ona się przestudzi, ale stanie się bardziej plastyczna i powinna z tym włożonym prawidłem w środku, ono musi być do końca dopchnięte bardzo mocno, powinna się odkształcać tak, żeby nabrała tego kształtu. Już kiedyś tak robiłem z Predator LZSL, o ile dobrze pamiętam. I widzimy, że tutaj po wyjęciu ten kształt zostaje. No trudno powiedzieć, czy to będzie wystarczająco dobre. Zaraz się okaże, ja mam lewą stopę trochę większą. Ubrałem też takie getry najbardziej cienkie, jakie mam. Chyba gdzieś tam z gimnazjum czy z liceum wyszukałem w szafie takie, że gdzieś tutaj na pewno są już prześwity i prawie bosa noga. No zobaczymy. A dobrze też, że chłopaków jeszcze nie ma, bo mam dla nich konkurs. Skarpetki będą mieli do wygrania za strzały w poprzeczkę, to może jeszcze dogramy. No trochę czuję. Ja też mogłem jeszcze paznokcie obciąć tak. Oczywiście nie mam jakichś bardzo zapuszczonych, ale żeby były jak najkrótsze. No zobaczymy, to wszystko wiadomo. Ja w sklepie jak je brałem, to też myślałem, że tam w miarę ujdzie, dopiero jak wybiegłem na boisko się okazało, że są za ciasne. No i szkoda, bo bardzo chciałem zrecenzować ten model, a nie będę tego robił. W takim wypadku, jeśli one będą za ciasne, bo to bez sensu, bo tylko okaleczę je swoją opinią, no i niesłusznie. Zresztą nawet jak teraz się uda i będą takie do grania, to w recenzji muszę wspomnieć, że tutaj coś takiego zastosowałem, no bo wiadomo, ten kształt buta, on nie jest taki sam, jak producent go uczynił, więc to będę musiał wspomnieć. Dobra, to ja kończę, jeszcze nagram potem, jak chłopaki strzelają. Ok, jestem po gierce. Znaczy po gierce sobie trochę pokopałem, tutaj pobiegałem. Stwierdzam, że niestety nie rozeszły się na tyle. Po prostu mnie boli, jak biegam nawet w tej najcieńszej getrze. No więc niestety, kurczę, sam kupiłem, sam siano wydałem, nie dostałem. No trochę szkoda. Szkoda pieniędzy i szkoda, że no recenzji nie będzie. Nie wiem, czy się zdobędę jeszcze raz na zakup większego rozmiaru. A jeśli chodzi o chłopaków, z którymi się umówiłem, to na początku pisali, że 5 minut się spóźnią. No powiedziałem, no okej. Też pisałem im, żeby się nie spóźnili, bo mam kolejną rzecz za godzinę, a teraz jeszcze 5-8 minut już spóźniony i mi się pyta, czy to jest tam, czy tam. Szkoła życia. Jeśli z kimś się umawiasz, to musisz sprawdzić, gdzie jest to miejsce, z którym się umawiasz, a nie, że jesteś spóźniony i dopiero potem się orientujesz. Tak samo musisz przewidzieć, że komunikacja miejska się spóźnia i ty też możesz się spóźnić, więc wyjść wcześniej. To nie jest kwestia tego, że jestem gwiazdą i nie będę na nich czekał, tylko zwykłego szacunku do innego człowieka. Więc ja sobie idę do domu po prostu. No, to było na tyle, jeśli chodzi o rozciąganie. Kurczę, niestety buciki na półkę do kolekcji. Narka.